Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Master i wreszcie mamy podaną datę, kiedy będzie możliwa wymiana drzewkowych czołgów w WOcie. WG już rzuciło materiał objaśniający, na czym to będzie polegało. No i jestem w pewnym punkcie lekko zawiedziony, ale ogólnie spoko. Myślę, że bardzo fajne tutaj ze strony WG fajny bonus taki dali. Nic, obejrzymy filmik.
Add some excitement to your game, but don't have time to go all the way through the tech tree again? Then the Researchable Vehicles Trade-In is just for you. It'll let you quickly refresh your garage and spice things up. If you have at least one Tier 10 vehicle researched, you'll soon see a banner.
I jak można tu zauważyć, jeżeli zbadaliście co najmniej jeden pojazd 10. poziomu, czyli wygląda na to, że ci, co jeszcze nie zdobyli dziewiątki, dziesiątki znaczy się, i mają dziewiątkę albo ósemkę, no to nie będą w stanie tego wymienić, niestety. Więc jeżeli ktoś dopiero zaczął i źle trafił na czołg, no cóż, no niestety strata dla niego.
One Tier 10 vehicle researched, you'll soon see a banner. Don't miss it, as the events won't be around for long.
No 2 dni, no 3 dni, tak? Mało, mało, no, trzeba będzie się spieszyć z tym.
Only one trade-in operation will be available per account, so think carefully about what you want to exchange.
Tylko jedną.
You can receive any vehicle
Chociaż myślę, że jak WG wprowadziło to raz, no to myślę, że w przyszłości sytuacja się powtórzy i będzie znowu to możliwe.
branch, except for a couple of recently released ones. You can trade any vehicle branch researched from Tier 6 through Tier 10. Vehicles below Tier 6 aren't eligible for exchange.
No poniżej czwartego, poniżej szóstego, no tak, no do szóstego aktualnie w WOcie dochodzi się w ciągu paru godzin, także no myślę, że od szóstego to jest ok.
The trade-in affects not only researched vehicles, but also those you've purchased. For example, if you have an entire branch researched, but it's only Tier 9 and Tier 10 in your garage, the trade-in will take this into account. The vehicles of those tiers will appear in your garage, while the others will just be researched. If
To jest bardzo fajne. Dobrze, że nie będzie trzeba kupować.
you've already researched some of the vehicles in the branch you want, you'll save by only exchanging for the ones you haven't. The vehicles you don't need for the trade-in will remain in your garage.
You can bring the trade-in cost in gold
I kolejna sytuacja. No niestety, niestety, bo będzie to kosztowało. No nie wiem dokładnie ile, ale no, jak widać będzie można użyć albo wolnego expa, albo schematów i no obligacji. No obligacje, no. Szczerze za obligacje tego bym nie wymieniał, jak coś to już bardziej za wolny exp, no i może za schematy, ale obligacje no teraz są przydatne bardzo mocno, zwłaszcza patrząc, że są różne warsztaty, gdzie można zdobyć czołgi. No plus wiadomo, no, można ósmego tieru premki kupić za obligacje. No ja na pewno nie wymienię za obligacje.
all the way down to zero using other resources. However, you can only invest a limited amount of each resource, except bonds. You can invest as many of them as you like, up to the entire cost. Don't miss the details screen. It has a drop-down list telling you what will happen to everything equipped on each vehicle you're trading in. This way you can make sure you don't lose anything. Field modifications will be transferred to your new vehicles. Equipment, including improved and experimental equipment, will be sent to the depot free of charge.
Tu jest fajnie, za darmo, na szczęście nie trzeba tu dopłacać, więc jest dobrze.
Vehicles' crews will become recruits and keep all their accumulated XP. But be aware that their nation won't change. For example, if you exchange the E100 for the T110 E5, you won't be able to keep using the old crew. The E100
Katastrofa.
crew will remain
Katastrofa. No dla mnie to jest beznadzieja. No dlaczego ta załoga nie przejdzie? Jeżeli już poświęciliśmy ten czas na wbijanie, tą załogę już mamy całkiem fajną, no to fajnie byłoby przy tej całej zamianie tą załogę odzyskać tylko na innym czołgu. No słabo dla mnie, no nie, no, tragedia.
in your barracks for other German vehicles, while your new vehicles will have fresh American recruits.
No to na dobrą sprawę to równie dobrze moglibyśmy sobie sami zrekrutować.
If the crews in the old vehicles weren't trained for them, they will be moved to the barracks. All elite XP from the vehicles you give away will be transferred to the Tier 1 vehicle of the same nation.
Do pierwszego? Na co to komu?
You can also convert all XP to free XP as usual.
Jedynie co to właśnie do wymiany na wolne doświadczenie, ale
If you haven't received field modifications, it's best to do so before the exchange.
słabo.
You can find more details on the trade-in conditions in the article on the portal. Be aware that you can't undo the operation after you confirm it.
Lepiej się dobrze zastanowić, no bo już cofnięcia nie ma i myślę, że pisanie do WG nic nie pomoże.
Don't let your cat near your computer when making your choice. You only have one trade-in operation, so select your new vehicles carefully.
Tak jest.
Refresh your garage.
A jeszcze nie powiedziałem właśnie, kiedy to się rozpocznie. No to już mamy pierwszą datę, 24 października o godzinie 11. No to już za parę dni. Także wyświetli właśnie się taka ikonka w prawym dolnym rogu. I co? I myślę, że no ja coś tam pewnie wymienię. Zobaczymy jeszcze co. No i nic, to tyle w dzisiejszym odcinku. Napiszcie, czy wam się zmiany w ogóle podobają, czy cała ta zamiana tych czołgów jest dla was ok, czy jednak coś byście tutaj poprawili, czy w ogóle nie dawali takiej możliwości. No, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji przede wszystkim. Także trzymajcie się i cześć.